Kamerzysta i Kruszwil nagrają wspólny film, jeśli spełnimy ich jedną prośbę. Poznaliśmy nowy Team X3, który od razu został zhejtowany. Nielegalna gala MMA z udziałem dzieci zamknięta przez policję. Amadeusz Ferrari wrzucił bardzo mocny film odnośnie ataku na jego osobę. Ukraiński burger już w McDonald's. Witam was wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku newsów. Zostawcie sobie łapkę w górę oraz napiszcie komentarz, a ja zapraszam do oglądania. Szykuje się powrót wspólnych filmów Kruszwila i kamerzysty. Wczoraj obaj panowie spotkali się w miejscu, gdzie to wszystko się zaczęło, czyli w domu Łukasza Wawrzyniaka, aby obgadać rzeczy związane z federacją, której są twarzą, czyli z Live Game. Przekazali, że potrzebują pomysłów na różne konkurencje w tej federacji, troszeczkę wymyślili sami, ale również proszą widzów, aby podesłali jakieś różne swoje pomysły. Jeśli jakiś im się spodoba, to wtedy takiej osoby zapłacą.
Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem kamerzysta i siedzimy właśnie z Mareczkiem.
Ja na razie stoję.
On na razie stoi, ja w zasadzie też na razie stoję. W każdym razie rozkminiamy pomysły na konkurencję do live game'u. W zasadzie ty też możesz nam pomóc, jeżeli pomożesz nam na tyle, że wykorzystamy twój pomysł, no to oczywiście zapłacimy za to. Możemy zaprosić też Olejnika.
Ja mam pomysł rzucanie w olejnika kamieniami i patrzenie, jak cierpi. Dostanę pieniądze?
A dlaczego chcesz Olejnika kamieniami rzucać?
A czemu nie?
Ale to twój pomysł taki?
Śmieszne będzie, tak mój.
Ale to ludzie mają się eliminować, a nie rzucać się w olejnika. Co?
Spokojnie.
No i widzicie, on takie pomysły ludzie wymyśla. Dobra, w każdym razie, jeżeli chcecie nam pomóc i wymyślicie pomysł, który wykorzystamy w live game, to zapłacimy wam za to kaskę.
I teraz przechodzimy do kluczowego fragmentu na tym story, czyli do momentu, gdy chłopaki zaczęli mówić o wspólnym nagraniu filmu.
A i właśnie, bardzo dużo osób chciało, żebyśmy nagrali razem wspólnie coś, także Marek się zgodził, ja też się zgadzam na to. Jeżeli wbijecie 100 tysięcy na profil Live Game, no to nagramy coś wspólnie, tak jak za starych, dobrych czasów. No i musicie sprawdzić ten projekt, nie? Tutaj kliknijcie.
Liwę gamę, tak?
Livegame.pl. Znaczy tam jeszcze jest kropka. Tu klikajcie, 100 tysięcy i coś nagrywamy. I właśnie, jeżeli wbijecie 100 tysięcy na profil livegame.pl, bo dużo osób bardzo chciało, żebyśmy razem z Markiem coś nagrali. Tutaj wyświetla wam się profil. Dałeś tutaj? Dobrze? Jeżeli chcielibyście nas razem zobaczyć w duecie, no to po prostu zaobserwujcie ten profil. Jeżeli będzie 100 tysięcy followersów, to nagrywamy coś razem i Olejnika będziemy rzucać kamieniami, tak?
Zgadza się.
Mają świadomość tego, że widzom, którzy oglądali ich w 2017-2018 roku, brakuje tych wspólnych chwil. Brakuje takiego vibe'u, po prostu tych starych, dobrych filmów, starych, dobrych czasów, jeszcze przed tymi wszystkimi aferami związanymi z kamerzystą, po prostu jak byli topką na YouTubie. Łukasz i Marek się na to zgodzili, aby nagrać coś razem, aczkolwiek postawili warunki. Wspólny film powstanie, jeśli na Instagramie Live Game będzie 100 tysięcy followersów. W chwili obecnej, jak to nagrywam, jest tam 53 tysiące followów, czyli połowa drogi za nimi, aczkolwiek ciężko będzie dobić te kolejne 47 tysięcy. Napiszcie proszę w komentarzu, co wy sądzicie na temat takiej akcji, czy obejrzelibyście sobie wspólny odcinek Marka oraz Łukasza po tylu latach, czy raczej to już by nie było to samo i wolicie sobie odpuścić. Team X3.
Moi drodzy, 2 dni temu poznaliśmy nowych członków Teamu X. Zainteresowanie pod względem wyświetleń jest dosyć spore, ponieważ w ciągu 2 dni wbili ponad 700 tysięcy wyświetleń. Aczkolwiek jeśli chodzi o łapki w górę do łapek w dół, no to tutaj już nie jest tak kolorowo. Każdy z uczestników nowego Teamu X przedstawił swoją relację, jak się pakował, jak wyjeżdżał, jakie były jego emocje. Wszystko było nagrywane smartfonami, na co część osób narzeka w komentarzach, że to nie jest profesjonalne, a druga część twierdzi, że nadaje to fajnego vibe'u. Już nie mi oceniać, po prostu kto co lubi. Ja myślę, że taki film promujący powinien być już nagrany troszeczkę lepszymi kamerami, aby zrobić po prostu dobre wrażenie na samym początku. Team X3 będzie tworzyć 7 osób. Poznajmy je. Róża Wojtczak, Bartek Szydlik, Kuba Chrapkowicz, Emilka Kostyk, Dawid Sagan, Kamila Łapa oraz Klaudia Sadownik. Jedyną osobą z tego składu, którą znałem wcześniej, jest Róża Wojtczak, ponieważ ona kiedyś występowała na Fame MMA jako Ring Girl, a resztę to pierwszy raz widzę na oczy. Jak napisała agencja Spotlight, dla nowych osobistości zaplanowana jest szeroka gama atrakcji, egzotyczne wycieczki i współpraca z wielkimi gwiazdami. Natomiast Team X2 nie znika, również będą się pojawiać w filmach Teamu X3. Pewnie głównie z tego względu, aby podtrzymać oglądalność, ponieważ jak zobaczymy na Instagramy tych nowych członków, to one się jakoś za bardzo nie rozwinęły. Po 2 dniach wydawałoby się, że te Instagramy wystrzelą w powietrze, a tak się nie stało. 25 tysięcy, 12 tysięcy, 18, 37, 24. Te osoby już wcześniej miały tam jakieś Instagramy, więc z tego co widzimy, nie przyszło im jakoś dużo followków. Czy to może być niewypał? Oczywiście, że może, aczkolwiek poczekamy, zobaczymy. Ja pewnie sobie obejrzę pierwsze 2 odcinki, a później już nie będę śledził, ponieważ to nie jest content dla mnie. Do polskiego McDonalda został wprowadzony nowy burger, burger ukraiński. Dotychczas ten jeden konkretny burger był dostępny w McDonaldzie tylko na terenie Ukrainy, tak samo jak u nas jest dostępny Wieźmak, tylko u nas i nigdzie indziej. A Polska, jako że wspiera Ukrainę, postanowiła zrobić coś takiego, że wprowadzi do swojego menu ukraińskiego burgera, a część dochodów z jego kupna zostanie przeznaczona na pomoc Ukrainie. Dokładniej 3 zł, a za całego burgera musimy zapłacić 15,70. Mi się wydaje, że te 3 zł to troszeczkę za mało. Jakby było 5, byłoby idealnie. Gala MMA z udziałem dzieci. Policja z Chorzowa w województwie śląskim otrzymała doniesienie o organizacji gali MMA z udziałem dzieci. Jak przekazali policjanci, sprawa wydawała się tak abstrakcyjna, że ciężko było w nią uwierzyć. A jednak doniesienia okazały się prawdą. Jak napisała Policja Śląska na swoim oficjalnym Facebooku, kryminalni z chorzowskiej komendy w ostatniej chwili nie dopuścili, aby odbyła się nielegalna gala MMA z udziałem nieletnich. Mundurowi ustalili i namierzyli miejsce pobytu organizatorów. Pragnę dodać, że organizatorami byli 17 oraz 18-latek.
Mężczyźni zostali już przesłuchani, a za zorganizowanie nielegalnych walk odpowiedzą teraz przed sądem. Nieletnimi uczestnikami również zajmie się sąd, w ich przypadku rodzinny. 17-latek, mimo że nie jest pełnoletni, to już sam odpowiada za swoje czyny, ponieważ właśnie od 17 roku życia każdy odpowiada za swoje przestępstwa oraz wykroczenia bez taryfy ulgowej. Policja dodaje, że organizatorom grozi do 3 lat więzienia. Jak możemy zobaczyć na grafice promującej, za tym blurem jest taka dwójka, która świadczy o tym, że jest to druga gala, ponieważ tak, z tego co wyczytałem, w poprzednim miesiącu na pierwszej edycji tej gali odbyły się bardzo podobne walki. Była również możliwość kupna biletów w konkretnym miejscu i dopiero po zakupieniu potencjalny klient dowiadywał się, gdzie jest miejsce wydarzenia, a ceny, można powiedzieć, że robiły wrażenie. Amadeusz Ferrari wczoraj na swój kanał wrzucił bardzo mocny materiał, w którym wszystko przedstawił od początku do końca, jak wyglądała próba ataku na niego. Jest tam dużo nowych informacji oraz kilka perspektyw od innych osób. Między innymi mamy Amadeusza, dziewczyny tego chłopaka, który zaatakował Ferrariego. Są również głosówki, które wysyłał załamany oprawca, jak do niego doszło, co zrobił, aczkolwiek tego wam tutaj wszystkiego nie pokażę, ponieważ są to już grube materiały, aczkolwiek wszystko znajdziecie na kanale Amadeusza Ferrariego. To tyle, moi drodzy, ode mnie, dziękuję wam bardzo za oglądanie, zostawcie tutaj łapkę w górę, jeśli wam się film spodobał, subskrybujcie kanał oraz napiszcie komentarz. Widzimy się w kolejnych odcinkach, cześć!